Cześć kochani, tu wasza pani Frytka. Witajcie na moim kanale. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego lipca, piąteczek, piątunio, jest deszczowo, jest osiemnaście stopni. Jest Jakuba i Krzysztofa dzisiaj imieniny. Dzisiaj jest dzień administratora i dzień bezpiecznego kierowcy. Tak jak mówiłam, pada i pada, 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 a my się wybraliśmy na wiśnie. Ale nie wiadomo, czy nie wrócimy się do domu i to będzie kicha. I dopiero byśmy mogli jutro przyjechać tego i to by było niedobrze, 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 ale zobaczymy. Przesiedzimy tam na miejscu. Przynajmniej do tej siódmej, ósmej. Najwyżej po pięć zbierzemy, czy tam po dziesięć i do domu przyjedziemy. No to mówię, zobaczymy jak to będzie, kochani, wiecie. A mój brat się wkurwia, nie wiem po co, na co i dlaczego. No zobaczymy jak to jest. Mamy do siódmej, siódmej, siódmej piętnaście przestać. Trudno mi powiedzieć jak to będzie. Jak nie, to pojedziemy z młodą na plazę od razu tam stamtąd. Po sklepach sobie połazimy i tak dalej. Wczoraj było tak ładnie, można byłoby zbierać, a było, był postój. To niedobrze, tragicznie. I zobaczymy jak to będzie.
Pedro, Pedro, P.
Właśnie wracamy z Julką, z, znaczy z moją siostrzenicą z Wiśni, a wyglądamy jak świn, dwie świnie. Znaczy ja bardziej jak świnia. Tego.
Jo.
No. Ja osiemnaście, Julka dziewiętnaście zebrała.
Bibi.
No to jest nieźle, nieźle, prawda? Ale żeby Eliskę tak dopędzić, to tak do, trzy, do trzech dych, co? Znajoma to normalnie moje ile? pięćdziesiąt zebrałaś. Je, trzydzieści pięć. Poje... Jeszcze, bo była słabym, to biorę jeszcze jedno. Ten już kończy, kończy, mój jeszcze te, on zbierze jeszcze jedno. No to i ona jeszcze jedno. No to trzydzieści siedem zebrała. Kuźwa, jakby było, nie padałby deszcz, słuchajcie, no to ona jeszcze by na pięćdziesiąt zrobiła. Bez problemu, co? Ale to już jest zmęczenie materiału. No czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Może z sześć będzie. Z tych rzędów, słuchajcie. Bo mnie już komary mnie trzymają. To moje zajebiście jest.
Zobaczcie, jak jest. Żebyście słyszeli, jak to... Muszę was przeprosić.
To po co to, to pisała? Co pisała?
No tak, maczek, maczek, po maczku będzie. Smacznego, Julka. I wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dzisiaj moja Jule, Julietka ma urodziny.
Nie. Tak, musimy zaraz wyjść na spółkę.
Właśnie wracam z miasta. Byłam na małych zakupach. Jak widać. Albo i nie widać. I koleżankę z McDonalda spotkałam. Z Maka. Jednego z oddziałów McDonalda.
I sobie trochęśmy porozmawiali, się zapytałam, jak tam jej córka i tak dalej. Czy jak tam jej poszły egzaminy ósmoklasisty. Mówi, dobrze, bardzo dobrze. I mówię, to co składała papiery do liceum gdzieś w Lublinie, do którego? Ona mówi, że do Lubartowa składała, tam będzie jej bliżej. Może i dobrze, no to, to już ona wybierała, tak? I się pytałam o pewne koleżanki i tak dalej, bo mówię, coś młodych jest dużo tego. No i przez czas, no teraz są wakacje, no to małoletni, młodociani są, se dorabiają. Tu większość stałych bywalców poszła na urlop. I się pytam, bo mówię, dwie dziewczyny, Ukrainki widziałam na plazie. Zgadza się. Mówię, zgadza się, bo dziewczyny tam są. Tylko że jedna z nich jest kierowniczką. Mówi, na plazie i u nas. Mówi, jak to? Mówię, a ta to co? Co się z nią stało? Z Karolą. A mówi, nic, jest na zwolnieniu. Mm. Jak to na zwolnieniu? To ty nic nie wiesz? Tak do mnie. A co mam wiedzieć? Jest w ciąży, zaciążyła. O! To tak szybko nie wróci. No nie wróci, nie wróci. I właśnie ona teraz zastępuje ją na stanowisku kierownika. No fajnie. I właśnie wracając do jej córki, do jej córki, to mówię, właśnie ze znajomymi byłam na plazie i była taka rozmowa, bo właśnie na studia składali po liceum te e, papiery i się jedna dziewczyna nie dostała na psychologię, na psychologię i jest na liście rezerwowych. To tłumaczy, że szkoda, że nie w dwóch, trzech miejscach. To może by się dostała już od razu, a tak na, trzeba na szczęście mieć, żeby się jakieś miejsce zwolniło, żeby ktoś z, zrezygnował. No to taka sprawa, słuchajcie. Teraz idę do domu. Jutro jest taki plan, żeby koło południa pojechać na, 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 nad Zalew Zemborzycki. To też zależy od pogody. Ewentualnie miałam też plan na Głusk pojechać tam do Minów i tak dalej. To też tam jest bardzo ładnie.
Też właśnie w planach miałam na Rudnik jechać. Tam też jest ładnie. Pooglądać, pozwiedzać. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, zobaczymy. To też bym się też wybrała właśnie na, na Rudnik, na Lizówkę tam, w stronę Dysa i tak dalej. Ale właśnie muszę zobaczyć jeszcze, czy tylko akurat siedemdziesiąt cztery jeździ na Rudnik, wiecie. Bo tylko ten mi przychodzi na myśl. Chyba będzie padać, słuchajcie, chyba będzie padać. Bo tak mnie łupie w kolanie w tym chorym, że nie wiem.
Cześć kochani, wróciliśmy właśnie z wiśni. Kurczę, takie zmęczone, że nie wiem. Wiecie co? Stwierdziliśmy z Julką, że jutro, to czyli w sobotę, będziemy ostatni raz u Jacka na Dębówce. Ostatni raz. Mamy już porównanie gdzie indziej. Znaczy Jurka to ma porównanie tylko z jednego miejsca. Jak jej się tam pracowało, jak jej się tutaj pracuje. I mi szkoda, że pani Ania zlikwidowała sad. No to jest normalne, bo mąż zmarł. Została sama. No chociaż ma córkę po drugiej stronie ulicy. Ale ta córka znowu ma troje dzieci. Córkę i dwójkę bliźniaków. Tylko nie wiem, czy to parka, czy dziewczynki, czy chłopcy. A mąż tej córki jest zawodowym strażakiem. A tego, tego sadu to trochę było, słuchajcie. No to trzeba to przyciąć, okopać, na zimę wziąć wapnem, posmarować te drzewa. No to jest trochę tej roboty. Ale mniejsza z tym. Tam właścicielka wiedziała, jak to załatwić. Po prostu wiedziała, jak to załatwić. Dawała ci mniejsze te drzewka. Od razu górę przycinała i było cacy. A tutaj do dupy. No i dlatego my rezygnujemy.